Hej ekipa, witam was Staniu, witam was serdecznie ponownie w Airport CEO. Jak widzicie, nasze lotnisko świetnie zaczęło prosperować, w końcu mamy wszystko na zielono. Taki jest ogólny rzut naszego lotniska, nie jest to jakieś ogromne na razie, ale już wiem, że czeka nas ostra przebudowa, ostre dobudowanie struktur, bo to, co teraz tu mamy, to, co tu się dzieje, to się mija z nie wiem czym, jest tak ciasno, jak tutaj po prostu się nic z niczym nie mieszczę, ledwie dycha, to lotnisko jest po prostu przeładowane ludnością. No patrzcie, po prostu jest masakra, tutaj dywany się mocno zniszczą, tutaj jest pełno zanieczyszczeń, bo po prostu nie wyrabiamy tutaj woźni i serwis techniczny po prostu ciągle, ciągle, ciągle nie wyrabiam. No, a to robią tak naprawdę tylko dwa, może cztery samoloty, bo jak spojrzymy na nasz rozkład, mamy dwie średnie bramy i dosyć mocny grafik, który jest oblegany, naprawdę jest oblegany. Na tym też musimy jakieś porządki zrobić, bo w przypadku jakiejś większej awarii, gdzie jakieś lądowanie awaryjne, no będzie problem, więc na pewno tutaj musimy na tym popracować. Co dzisiaj jeszcze ogarniamy? Dzisiaj ogarniamy kwestie na przykład w operacjach, zarządzanie bagażami. Chciałbym powoli do tego się kierować, choć pewnie też się nie da rady, ale proaktywne utrzymanie właśnie dozorcy techników, że widzą na przyszłość, aha, to się w przyszłości popsuje, to trzeba do tego się przyłożyć. Dzisiaj planuję mocno, mocno tutaj zainwestować w rozbudowę terminali. Już mniej więcej chyba mam pomysł, jak miałby być ten efekt końcowy tego naszego terminala, ale to pewnie wyjdzie w praniu, będziecie obserwować w miarę rozbudowę. Na pewno nie może być tak, że tylko dwa miejsca są. Tych miejsc zarówno po lewej i po prawej dla tych średniej jakości i dla tych małych samolotów i jeszcze tych, nie, dla tych najmniejszych to akurat tylko parking. No to tutaj też jest nieprzemyślany. Ja zupełnie muszę to mocno przebudować. Dużo, dużo dzisiaj pracy, ale zobaczmy jeszcze na kwestie finansowe. Jak widzicie, mocno na plusie. Bardzo mnie cieszy dziennie raport. Jak widzicie, 40 tysięcy. <laughs> Najlepsze, poprzedni dzień minus 7. Minus 7 wyszło. A jeżeli chodzi o raporty, bo odkąd mamy naszego księgowego, naszego dyrektora księgowego, mamy o takie to raporty. Tak wygląda zestawienie na przykład poprzedni dzień. Wliczając koszty budowy, mamy właśnie minus 7 na minusie i według niego jest to dzień zły. Ja rozumiem, plus, minus, dobry dzień zły, ale spokojnie i takie rzeczy się ogarnia. Na początku na pewno też zostawiam te place, zostawiam te samoloty, tego na pewno nie ruszam. Bardziej będę tutaj zarządzał bardziej po tej stronie, a my tutaj powoli będziemy się budować powolutku w tych obszarach.
Pierwszy element, który tak naprawdę postawię, budując nasze przyszłe lotnisko, właściwe lotnisko, właściwy wygląd lotniska, to będzie oczywiście tutaj połączenie dla samolotu, czyli parking dla samolotów. On powstanie tutaj idealnie, właśnie tu już sobie przygotowałem miejsce. I teraz oczywiście terminal, który będzie połączony z tym głównym terminalem. Tutaj będzie jedno wielkie centrum tak naprawdę, a my będziemy to łączyć na zasadzie bardziej tuneli. Na czym to polega? Jak obserwowałem różne projekty w internecie takich prawdziwych lotnisk w Dubaju, w Istambule, gdzie są największe lotniska, to są tak naprawdę wielkie centrum, takie właśnie taki, jakby to powiedzieć, taki obszar właśnie tego typu, gdzieś naprawdę metrowo to wygląda, a do tego odchodzą takie pojedyncze korytarze, na których warto jednak bazować, bo nie ma sensu tak naprawdę robić ogromnego bloku i tutaj stawiać wielką strukturę, bo to się mija z celem, a nam chodzi o wydajności tutaj, żeby szybko przetwarzali, a nie na zasadzie sklepików. Choć przyznaję, sklepiki swoją drogą zarabiają na siebie, nie powiem, mamy 26 sprzedaży, tutaj mamy, tu mamy sprzedaży 8, no tutaj trochę gorzej. O, jestem ciekaw, jak te małe sprzedają. 22 na 30, no nieźle, powiem wam, no to trzymają się ładnie. Z tego co widzę, że te małe lepiej na tym wychodzą. Na przykład tutaj mamy 78 na 30, no to taki malutki, no to jest najlepiej ma w sprzedaży niż taki wielki, a ten, o, ten na przykład w ogóle nie wyrabia sprzedaży. Więc lepiej budować chyba jeden wielki, jedną strukturę, a później od tego odchodzą właśnie takie korytarze, więc staramy się tego trzymać, tylko zastanawiam się, co zrobimy. Tak, zrobimy, tutaj mamy 3 na 10, sądzę, że na 5 na 10 i od tego będziemy jakoś bazować, będziemy obserwować, jak to będzie się tutaj wszystko podpinało. Jeżeli chcemy właśnie strefę bezpieczną ustawić, to będziemy to robić na zasadzie takiej właśnie tutaj 2, 7 na 15 spróbujemy się zmieścić. Tutaj strefę bezpieczną jeszcze rozszerzymy i zobaczymy, jak to będzie w przypadku ochrony. Jeżeli na przykład weźmiemy średnią, chciałbym, no to jest mega gigantyczna, nie? No ale to później się ewentualnie będzie rozszerzało. Jak będę chciał taką małą, no to trzeba będzie to jakoś tak ugryźć, żeby tu ochrona wchodziła. Z tej strony wejście, wyjście, wiecie co, to jednak będzie musiała być ten strefa bezpieczna na 3 kratki, na 3 bloki. Dzięki temu ochrona będzie lepiej tutaj mogła obsługiwać. I to zrobimy wejście z tej, a wyjście zrobimy oczywiście bardzo miłe z tej. I takim oto modułem tutaj ładnie będzie obsługiwane wejście, wyjście, wejście, choć wejście mamy z tej, a bez znaczenia, dobra. I tu oczywiście ustawiamy krzesełka, żeby tutaj ładnie mogli nam w przyszłości tutaj siedzieć goście i być obsługiwani. Choć tutaj te małe bardziej mnie interesują, bo są troszkę mniejsze i można byłoby tutaj łatwiej to zmieścić, więc postawmy w takim układzie ciach, ciach, tak, jeszcze. I jeszcze możemy tak spróbować. Tak, dobra, spróbujmy w takim razie tak i niech to będzie, sądzę, że na naszych gości to wystarczy. To co? Zaczynamy budowę, oczywiście, że tak, operacyjnie bierzemy się tak z 30 luda, Zrobimy, niech mieście, proszę bardzo, zamawiamy 30 pracowników kolejnych. No i oczywiście kolejne rzeczy, jak już widzicie, troszkę uporządkowałem tutaj układ na lotach, tu mamy 2,5, ale to w tym tygodniu już nic. Tutaj mogę spróbować wcisnąć. No tu się nie wciśnie, jak widzicie, mocno, a tutaj nie chcę brać specjalnie, bo jednak zależy mi na tym, żeby tu były jakieś tam wolne przestrzenie w razie sytuacji właśnie awaryjnych. Trzeba właśnie brać zawsze pod uwagę, że możemy mieć jakąś awarię niespotykaną, nagłą i będziemy z tego naprawdę spory kłopot. Dobra, mamy prostowane, no jak widzicie na razie 29 na 75 to nie jest w ogóle wydajne, dlatego tutaj ciągle, ciągle będziemy rozbudowywać. Ta rzecz, którą zapomniałem oczywiście zbudować, mus w przypadku samolotów średnich bierzemy, bo musi przecież podjeżdżać schody i maszyna wypychająca, no i paliwo. Więc budujemy. Na razie buduję trawiaste, jak zauważyliście. Tutaj musimy zrobić przejście, więc robimy przejście, przejazd właściwie i dalej, dalej trawiaste. Tylko jak zauważyliście pewnie, ciągnę jeden pas. To jest tak naprawdę związane z tym, że zauważyłem, że chyba nie będzie potrzebna dwóch, bo nie wiem, czy będą potrzebne może w przyszłości. A co taki ruch? A, budowniczy. A, bo tu furtki nigdzie nie było. No to niezły klops. Niezły klops, bo zapomniałem, że tu furtki nie ma. A tu wystarczyłoby to rozmontować, no ale widzicie, kolejność zadań, nie ma jakiejś właśnie, to jest dla mnie minus, że na przykład nie mogę jakiej kolejności zadań wyznaczyć. No, ale może to się jakoś zmieni, ewentualnie coś pokonymy. Tylko też dziwi mnie, że nie idą tędy. No ale dobra, skoro tędy sobie wybrali drogę, to niech idą, niech idą, a my czekamy, aż nam zbudują. Tutaj jeszcze ewentualnie bym chciał na razie, nie będę budował tego długiego korytarza, więc na razie skupię się na budowaniu chodników. Chodniki, które nam tutaj w przyszłości będą poskracane i będą tutaj zamieniane na oczywiście dalsze części tego terminala. O, proszę bardzo, już awarie. Mówiłem, że będą awarie, mówiłem, poważny skok napięcia. Dobrze, mamy dział techniczny, mam nadzieję, że dział techniczny to ogarnie. No kurczę, już mam 6,5 na rozwiązanie, no ale to jest mega problem, bo nasze linie nie jesteśmy w stanie obsługiwać gości. Co to ma być? Co to ma być? No ja się pytam, jakim prawem? No cały sprzęt techniczny padł. <laughs> O nie, wszystkie sklepy, wszystko, wszystko, kurczę, no tego by jeszcze brakowało. Mam nadzieję, że koleś, który ma od spraw technicznych ogarnie. To jest ten? Przepraszam bardzo, to jest ten? Karta, przypis, terminal, nie, to nie jest ten. Gdzie nasz technik? Gdzie nasz technik, który powinien się tym zajmować? Mam nadzieję, że jest tutaj jakieś i ogarnia, bo byłoby smutne, gdyby nie ogarniał. Jeszcze możemy sobie go szybko namierzyć, gdzie on tu jest. Personel zatrudniony, George, wynagrodzenie woźni, woźni to nie jest. Obsługa pasażerska to nie. Dyrektor serwisu techniczny, gdzie on jest? Okej, on tu już naprawia, ale proszę się tym nie zajmować. No tu są inne priorytety, zamiast automatów to trzeba tu ogarniać? Halo, ja się pytam, co tu ma być? A, wziął się za te rzeczy, które są najmniej istotne. No nie, no nie, nie rozumiem cię, koleś, nie rozumiem. Wziął się za automaty. O jest, co za ludzie, co za ludzie. Tutaj że ludzie nie mogą być oddelegowani, a ten bierze się za takie podstawowe rzeczy. Chyba cię trzeba wziąć na szkolenie, proszę pana. Chyba na szkolenie. Jak widzicie, wszystko zostało zbudowane. Tutaj panowie już kończą ostatnie poprawki, mianowicie usuwam ten płot, skoro już postawiłem sobie ten płot, to tutaj nie ma potrzeby tego płotu utrzymywać. Zrobimy sobie proste połączenie, gate nie połączono, przepraszam bardzo, co nie połączono, jak nie połączono, wszystko jest połączono, wszystko powinno działać. Zobaczmy sobie, jak to działa na mapie ruchu. Tak, jest dostępne, mogą nasi pasażerowie sobie przechodzić, więc powinno wszystko funkcjonować, więc teraz tylko zerknę sobie jeszcze, czy to jest połączone, tu jest połączone, wszystko jest połączone, więc gate nie połączono. Jak to nie połączono? Chyba tutaj nie połączyłem. A, prawdopodobnie nie połączyłem. Tak jest. I teraz mogę przyjmować kolejne loty. Kolejne loty, które będziemy tutaj przyjmować bardzo z chęcią, bo mamy kolejkę dosyć sporą, mamy coraz więcej tego. Naprawdę to rośnie jak grzyby po deszczu. Bardzo dobrze zresztą, bo kasa nam potrzebna, oczywiście, że to jest wszystko potrzebne, więc tutaj przestawiamy kolejne loty, wciskamy, oczywiście pamiętamy o zachowaniu odpowiednich odstępów, odpowiednich luk ewentualnie, więc wiecie co, żeby bardzo nie kombinować, te dwa zrobię pasy na full, a ten będzie jako rezerwowy, jakiś dodatkowy, sądzę, że jakieś tam minimalne loty będą na nim. Zresztą dzięki temu będziemy mogli też sprawdzić, czy to wszystko funkcjonuje prawidłowo. Wszystko wykorzystywane tak. Mamy w tym momencie 44 na 75, więc tu jest podpięte, tu działa. Nie mam na tyle personelu. Jak to nie ma personelu? Już personel się ogarnia, nie ma problemu kandydatów. Szukujemy nie na woźnego, tylko obsługi pasażerskiej, a to też nie. Choć nie, w sumie obsługa pasażerska by się przydała. Sądzę, że weźmiemy kogoś z wykształceniem. Ech, tylko lipka, tak kogoś takiego 17, za 17 mamy 3,7, ale tu 3,3, tu mamy 3,1. Wiecie co, tego sądzę, że tu tą osobę, tego Maxim James będzie dobrym nabytkiem, bo on tak naprawdę jest wyrównany w stosunku do pozostałych. A my jeszcze potrzebujemy oczywiście ochrona, pracownika ochrony, który będzie też ładnie miał parametry 14,2. No, sądzę, że tu mamy 2,5, a tu mamy 2,5, 2,7, 3,7. To wiecie co, weźmiemy tego 14,2 zatrudniony. Proszę bardzo, powinno to wystarczyć i mniej więcej powinno to wyglądać. No, będzie idealnie. Niedobór ewentualnie serwisantów technicznych, ale to już kwestia tylko na dany moment, kiedy była awaria. Dobra, tu się budują ochrony. Jak widzicie, dostawiłem sobie też parking, żeby te wszystkie wózki, które mamy, gdzieś tutaj się, które się kręcą, zaraz sobie zobaczymy. Jest pojazd wypychający, podpinamy, żeby on korzystał z tego, on będzie miał bliżej do tych dwóch i do tego jednego, żeby pojazd wypychający się tym bardziej zajął. Mamy też gdzieś cysterny, samochód ze schodami, także przepinamy na ten parking. Oni będą po prostu tutaj mieć bliżej, po co mają aż stąd zasuwać. Docelowo będziemy budować oczywiście te pojazdy, ale na razie paliwa, cysterna Malveric też stąd proszę korzystać. Proszę mi się tutaj nawet nie kręcić, bo ty masz docelowo nam tu pomagać po tej stronie. Ciekaw jestem, czy jest opcja przypisania na przykład cysterny na dane pasy, żeby na przykład nie jeździł dalej. Może kwestia tego, że możemy mieć dwa zbiorniki z paliwem. Może tak bym sprawę załatwił. No tego nie wiem, czy jest inna opcja. Szukam jeszcze jakichś innych pojazdów. Dwa były ze schodami, tak, ze schodami jest. Proszę, podpinamy. Już mamy i już tutaj sobie parkują, niech czekają. Pojazd wypychający też powinien, a to jest pojazd wypychający. No to mamy wszystko ogarnięte i czekamy na pierwszy lot testowy. Czy moja idea będzie słuszna, czy oni przejdą tędy chodnikiem, nasi goście, bo oni się tak naprawdę tutaj będą odhaczać, a później chodnikiem raz, dwa, trzy będą szli tutaj do tego miejsca. Docelowo tutaj zamontujemy w przyszłości takie coś jak ruchome chodniki, które są de facto dosyć długie, więc będzie można tutaj na 2, na 3 takie ruchome chodniki ułatwić podróżowanie naszych pasażerów. Dodatkowa rzecz, negocjacje kontraktów możemy negocjować, na przykład z kim możemy, otwarty kontrakt Maple Express, czyli i usługi lotnicze możemy negocjować kontrakty, więc w takim razie przechodzimy do negocjacji, tylko gdzie mamy tutaj nasze te kontrakty? Tutaj. I Maple Express mamy jeden punkt, możemy negocjować za jeden punkt, ewentualnie negocjuj, zobaczmy co jesteśmy w stanie wynegocjować. Tutaj za jeden punkt. Aha, czy możemy coś ewentualnie tak, oczekiwany, na przykład większa opłata za przelot? Sądzę, że tak, tak. 3, rozsądnie, wątpliwe, jakbym dorzucił jeden punkt, no aha, wątpliwe tak, ale tu będzie rozsądnie, więc tak naprawdę nic nam to, średnio nam to daje, chyba że za średni przelot, wiecie co, tu zmniejszymy ewentualnie tak, 6400, o 400 i tu o 300, choć tych więcej mamy lotów, więc wolałbym tutaj zachować te punkty, no nie, wątpliwe, tutaj raczej nie da radę. A, tu możemy tutaj punkt negocjacji, sądzę, że fajnie byłoby utrzymanie lotnisko 5, powyżej 5, no to byłoby spoko. Spróbujmy tak, ryzykowny, spróbujmy negocjować umowę. Chciałbym, żeby nam w tym momencie tyle płacili, ale wiecie co, zróbmy to na razie na takiej zasadzie, wyślij ofertę, czy będzie zaakceptowana? No i teraz zamiast 2,5 to mamy 3,77, a tego Maple wbrew pozorom jest sporo, bo to jest wszystko, co jest żółte, znaczy właściwie to no, żółto-pomarańczowe, no czy tam złote, o, to jest dobry kolor, takie co złote, klonowe, to mamy sporo tego, naprawdę mamy tego sporo. I będzie tego oczywiście jeszcze więcej, skoro już mamy ładnie stawki podniesione.
I jest, wylądował pierwszy samolot pasażerski klasy średniej zielonych linii, tak, zielonych, nawet na sygnale przyjechali, tak, <laughs> spoko, więc mamy to, mamy to, super, bardzo mnie to cieszy, wysiadałem, wprawdzie bez schodów, to mnie intryguje, że bez schodów wysiadałem, no ale dobra, grunt, że wysiadają, niech teraz tylko ładnie wysiądą. Tutaj już też robię pokoik dla naszego personelu, który na przykład będzie lokalnie tutaj odpoczywał, mam nadzieję, że tutaj będą zadowoleni, no, goście wszyscy zadowoleni, teraz tylko obsługa, kontrola w trakcie tankowania, w trakcie, a już wiem, czego może mi brakować, może mi brakować personelu, słuchajcie, bo brakuje mi, widzę, że tu ochroniarz jest, spoko, ale obstawiam, że tutaj, patrząc po ilościach, tak, obsługa naziemna, agent tutaj jest, ale zdecydowanie, zdecydowanie może brakować mi, więc wiecie co, ja sobie dotrudnię sobie pasażerska obsługa, zobaczmy, kogo mamy tutaj. Mamy za piątkę to nie, za 11 nie, za 19. Z czym się różni 19? 3,3 na 20, tutaj mamy 3,9, no to tak, tu mamy 19,6, tu mamy 3,2. A tu mieliśmy 3,9, no to wiem, powiem szczerze, tutaj, a mamy z 18 3,1. To wiecie co, weźmiemy tą, zatrudnimy, mamy to i do tego jeszcze zatrudnimy sobie pracownika ochrony jeszcze jednego. Kurczę, słaby wybór. No, ale mamy tutaj za 15 3, 2,7 i tutaj mamy 3,7. No to wiecie co, ja sobie tego zatrudnię i ewentualnie go doszkolę. W sumie właśnie, dawno nie szkoliłem ludzi, można by troszkę jakieś szkolenie zrobić. Trenuj za jakieś lepsze, o i tu też potrenujmy, żeby lepsze wydajności były. Tutaj też mamy takie lepsze i mamy obsługa pasażerska, proszę. Już lepsza będzie obsługa, będą bardziej wydajni. Wiem, że to są koszty, oczywiście są to koszty, jednakże no trzeba pilnować obsługa naziemna, co tak słabo, trochę trzeba tu podtrenować. Jeżeli będzie gorzej, no to trzeba będzie pilnować, żeby może lepszych tutaj ogarnąć. Dyrektor do spraw strategicznych, no raczej chyba nie trzeba trenować, no nie? On powinien sam poszerzać własne kompetencje. Dobra, tu mamy ogarnięte, ten temat jest załatwiony, a łazienki trzeba oczywiście odpalić, bo tego brakuje. Dobra, i sądzę, że mamy ogarnięte. Teraz tylko czekać na ludzi, a idą goście, idą. Zapraszamy, zapraszamy. A co kto tak zostawił te pudła? Co za bałagan, ja się pytam. Tutaj obsługa pasażerska, jak widzicie, przyjdzie tutaj, poczeka, odpocznie. Właśnie o to chodzi, żeby tutaj odpoczywali. Na razie tu nie będę żadnej wykładziny, nic, bo docelowo te pokoje zupełnie inaczej będą wyglądać. Więc nie będziemy tutaj cudować, kombinować, wyczyniać. Natomiast tutaj zastanawiam się, czy tych gości tutaj wystarczy. No w sumie mamy tylko jeden samolot, więc mam nadzieję, że tak, jak coś to się dobuduje. Tutaj też dokonałem małych modyfikacji, mianowicie ten garaż jednak postawiłem sobie tutaj, ze względu, że ten garaż zlikwiduję, tu postawię sobie wydłużony terminal, żeby podpiąć kolejne jeszcze jedno, bo jestem zapakowany, nie jestem w stanie nigdzie tego pomieścić. Chciałbym jak najwięcej lotów w danym dniu, żeby więcej, więcej i jeszcze więcej, no ale nie ma kiedy.
A, bo też lot tak klasy tej, dobra, ale to ten chcę właśnie. O, proszę bardzo. Tutaj wciskam, jak widzicie, jest zapchany do środy, mamy mocno, mocno, tutaj mogę jeszcze wcisnąć jakiś, ale co w razie awarii? No nie, tutaj raczej w takim razie ja się boję trochę tych awarii, boję się tych sytuacji podbramkowych, więc wiecie co, ja sobie to wcisnę w taki sposób, tu sobie zostawię na lukę i tu sobie zmianę terminu tutaj sobie przesuniemy. Idealnie będzie w takim razie ułożeniu. Chyba że... Nie, dobra, to zostaje jak jest, bez komplikacji. Mamy to. Czy ktoś jeszcze chętny? Ty, żółty, żółty chce, on dużo nam chce zapłacić za to, więc... No i właśnie, i to z żółtego mógłbym puścić na kolejny pas, no ale nie mam go gdzie wcisnąć, no po prostu to jest mega słabe. A tu są jeszcze długie loty, tu są długie loty, to go wciśniemy w taki sposób, proszę bardzo. I tutaj średniej klasy lot, a wiecie co, wciśniemy go trochę tak, o, trochę w taki sposób i mamy. Mamy tutaj 34 na 75, jest to nadal za mało, choć patrząc po tym tutaj, o, jeszcze jeden lot, kurczę, jak dobrze, kasa będzie, kasa będzie, no to się, ja się cieszę, że kasa będzie, prawda, bo to o to chodzi. Jednakże, no patrzcie, Maple wykorzystuje 100%, tutaj jeszcze mamy 5 od tego i tutaj będziemy mieć raptem 3, więc no to powoli wykorzystujemy maksimum linii lotniczych, jakie chcą z naszych usług korzystać, ale będzie, sądzę, że tego jeszcze więcej. Nie, przepraszam, to już są wszystkie, wszystkie. Żadnych problemów nie ma? Nie ma. Wszystko ładnie na poziomie, więc o to chodzi. I kasa jest na plusie i bardzo się cieszę. No ale to chowamy. Się cieszę dziennie. No jest dobrze, wynik jest na pozytywny, więc warto rozszerzać i sądzę nawet, że będziemy zaraz kolejne budować i kolejne, i kolejny. Tutaj cały cykl wyjdzie, że rząd tych miejsc, gdzie będą mogły parkować właśnie samoloty klasy średniej. A tu panowie zakończyli. Jak widzicie, przemalowałem cysterny jeta. Sądzę, że tutaj koledze się pomyliło. Aha, bo on tu podjeżdża, dobra. Więc tutaj na pewno będzie trzeba rozszerzać to nasze lotnisko, więcej kasy, więcej możliwości i powoli, powoli zmierzamy w kierunku oczywiście, aha, pozwolenie na budowę pięter to też bagaże, jak odpalimy bagaże, jak zrobimy sobie sortownię bagaży i tym podobnych, to w przyszłości szykuje nam się przyjmowanie lotów dużych. Natomiast obsługa naziemna, niedobory. Woźny niedobory, serwis techniczny niedobory. No, serwisanta technicznego ewentualnie mogę jeszcze jednego dokoktować, ale tak naprawdę to już zrobię już poza. Natomiast jeżeli Wam się ten odcinek podobał, zapraszam Was serdecznie do łapkowania, do polecenia, do komentowania i mam nadzieję, że to lotnisko, jak jeżeli macie uwagi, jakby chcielibyście, żeby co tutaj wprowadzić na naszym lotnisku, to dajcie koniecznie znać, bo jak widzicie, staram się tu w porządku rozbudować. Natomiast za dziś Wam ogromnie dziękuję, pozdrawiam Was, Staniu. Na razie, hej!